Zobacz. Tu mamy zmielone orzechy i płatki owsiane. To ci tutaj daję łychę tego. Do tego mamy zmieloną żurawinę i rodzynki. I to wszystko też tutaj dorzucimy do tej twoich kulek. Jeszcze trochę ci tutaj nałożę. O. Proszę bardzo. Teraz tak, trochę syropu daktylowego, żeby słodkie były te słodycze, prawda? Do tego wszystkiego trochę masła orzechowego ci tutaj nakłożę. I teraz tak, to musisz zagnieść i zrobić z tego kulki tutaj jak dziewczyny, takie. I możesz je uturlać albo w wiórkach kokosowych. Ile ci wyjdzie, słuchaj, jak podzielisz, może być 3, może być 5, może być 7. Uturlasz w wiórkach kokosowych kakao albo w kawie kokosowej takiej zbożowej Inka, wiesz, do wyboru, do koloru. Czas start.
Pani, to jest na co?
No nie, żartuję. Super, to możesz sobie wziąć na talerz i zjeść, twoje. A ręce możesz umyć tam w zlewie, dobra?
Dzisiaj organizujemy w Bełchatowie Festiwal Polska od Kuchni. Jest to wyjątkowe wydarzenie, ponieważ jesteśmy co tydzień w innym mieście w Polsce. Przemierzamy każde województwo, aby 30 września, wtedy organizujemy wielki finał na Stadionie Narodowym w Warszawie, gromadzimy to, co najlepsze z każdego województwa w jednym miejscu, więc to będzie taka niepowtarzalna okazja, żeby poznać kulturę każdego regionu w jednym miejscu.
Proszę nam opowiedzieć, jakie atrakcje dziś tutaj w Bełchatowie przygotowano.
Dzisiaj w Bełchatowie organizujemy największy niedzielny obiad w regionie. Mamy przepyszne jedzenie, mamy pokazy kulinarne, warsztaty prowadzone przez znanych szefów kuchni. Mamy też koła gospodyń z województwa łódzkiego, jak i tutaj pobliskich województw. Wiele wystawców, konkursy dla dzieci, zabawy, atrakcje. Także zapraszamy całe rodziny z dziećmi.
Chciałabym, żeby opowiedziała nam Pani jeszcze o celu tego typu spotkań.
Staramy się pokazywać naszą kulturę, szerzyć ją, pokazywać też młodszym pokoleniom, żeby to po prostu nie zanikło gdzieś. Chcemy pokazywać też tą stronę kulinarną, jaka ona jest wspaniała i wyjątkowa w każdym regionie, żeby też ludzie zaciekawili się tym wszystkim i poznali to od kuchni.
Tutaj mamy różne stanowiska, różne namioty. Proszę nam opowiedzieć, co dzieje się tak tuż za nami.
Tuż za nami trwają warsztaty kulinarne prowadzone przez Katarzynę Gubałę, jest to ekspert kuchni roślinnej. Aktualnie gotują dzieci, gotują sałatki, kulki mocy, mamy też spaghetti, wiele innych dań, także na pewno od nas nikt nie wyjdzie głodny.
Czyli tak, oprócz tego, że można się najeść, to jeszcze można się czegoś nauczyć.
Jak najbardziej Kuba Sztojermark i Katarzyna Gubała mają szeroką wiedzę kulinarną, więc tutaj też uczą, bawią, pokazują, no i karmią oczywiście.